Przed sezonem Alex Hadithagi obiecał ściągnąć do Szczecina prawdziwą gwiazdę. Fani Dumy Pomorza mogą sobie pogratulować, gdyż ta obietnica lada moment zostanie spełniona. Gwiazda ma być już w Szczecinie. I to jaka? We wtorkowe popołudnie media nad Wisłą zaczęły trąbić o poważnym transferze Pogoni. Jak się dowiadujemy, Sam Greenwood z Leeds United ma już przechodzić testy medyczne przed przenosinami do ekipy portowców. Greenwood to 23-letni ofensywny pomocnik, który na swym koncie ma 30 występów dla młodzieżowych reprezentacji Anglii. Do Leeds United przeniósł się z Arsenalu w sierpniu 2020 roku, a opłata transferowa wynosiła około 3 miliony funtów. Utalentowany Anglik zadebiutował w Premiership w